W dzisiejszym filmie pokażę, jak wykonać słupek pojedynczy, słupek podwójny i słupek potrójny. Zaczynamy! Wiemy już, że aby zacząć kolejny rząd szydełkowy, musimy nabrać oczko łańcuszka, jedno albo kilka, to zależy od tego, jaki słupek będziemy przerabiać. Do tej pory było tak, że jeśli chciałam przerabiać rząd słupkami bez nawinięcia, zaczynałam od jednego oczka łańcuszka. Tak dla przypomnienia przerobię tutaj ten rząd do końca i następny rządek zrobię też dla przypomnienia słupkami z nawinięciem. I tutaj mam jeszcze jedno, drugie i trzecie, już ostatnie oczko, przepraszam, ostatni słupek tego rzędu. Teraz, ponieważ będę przerabiała kolejny rząd słupkami z nawinięciem, zaczynam od dwóch oczek łańcuszka. Przekręcam robótkę i wykonuję słupki z nawinięciem, czyli nawijam nitkę na szydełko i wkłuwam się w oczko z poprzedniego rzędu. Ja tutaj cały czas nabieram, wkłuwając się w poprzedni rząd, nabieram czy podejmuję dwie nitki o, na szydełku. No i teraz już trochę przyspieszę, dojadę do końca rzędu tymi słupkami z nawinięciem. Zaczynałam od dwóch oczek łańcuszka, ponieważ słupek z nawinięciem jest wyższy od słupka bez nawinięcia. Pozostałe słupki, o których dzisiaj będzie mowa, czyli pojedynczy, podwójny i potrójny, są coraz to wyższe, więc rząd kolejny będziemy zaczynać też większą liczbą oczek łańcuszka.
Ponieważ będę teraz robiła słupki pojedyncze, więc zaczynam rząd od trzech oczek łańcuszka i po przekręceniu robótki zaczynam wykonywanie słupków pojedynczych. Początek jest identyczny jak w przypadku słupka z nawinięciem, czyli nawijam nitkę na szydełko, wkłuwam się w oczko poprzedniego rzędu i przeciągam przez nie nitkę z kłębka. No i teraz już będzie różnica. Otóż nie przeciągnę nitki z kłębka przez wszystkie pętelki, które mam na szydełku, bo to by był słupek z nawinięciem, tylko postępuję w ten sposób, że nitkę z kłębka nawijam sobie na szydełko i przeciągam przez dwie pętelki, które mam na szydełku. W ten sposób na szydełku zostają mi jeszcze dwie pętelki, które przerabiam już razem. I to jest słupek pojedynczy. Nawijam nitkę na szydełko, wkłuwam się w poprzedni rząd, przeciągam nitkę przez oczko i teraz nitką z kłębka przerabiam dwie pierwsze pętelki, które mam na szydełku i potem jeszcze nitkę z kłębka przeciągam przez kolejne dwie pętelki, które zostały mi na szydełku. I znowu nawijam nitkę, wkłuwam w oczko z poprzedniego rzędu, nitkę z kłębka przeciągam przez dwie pierwsze pętelki i potem przez dwie kolejne. I znowu nawijam nitkę, przeciągam ją przez oczko z poprzedniego rzędu, dwie pętelki przerabiam i dwie pętelki przerabiam. I znowu już mam przygotowanie do słupka z nawinięciem, ale przerabiam tylko dwie pętelki i kolejne dwie. I tak samo już będę przerabiała do końca rzędu. Jeszcze jeden słupek pojedynczy. Jeszcze jeden.
I ostatni. O, tu coś się nie udało, jeszcze raz. I dwie pętelki, dwie pętelki. Teraz będę kolejny rząd przerabiała słupkami podwójnymi, czyli przerabiam cztery oczka łańcuszka, bo ten słupek będzie jeszcze wyższy. Przekręcam robótkę i teraz słupek podwójny. Rozpoczynamy od dwóch nawinięć na szydełko, czyli jedną nitkę, czy raz nitkę nawijam na szydełko i drugi raz nitkę z kłębka nawijam na szydełko. Na szydełku mam trzy pętelki. Teraz wkłuwam się w oczko z poprzedniego rzędu, wyciągam nitkę z kłębka. Na szydełku mam cztery pętelki. Będę je teraz przerabiała po dwie, czyli dwie pierwsze zostają mi trzy, dwie następne zostają mi dwie i te już przerabiam razem. Kolejny słupek i zaczynamy od podwójnego nawinięcia. Raz, dwa, wkłuwam się w oczko z poprzedniego rzędu, wyciągam nitkę. Proszę nie wyciągać tej nitki o, w ten sposób, żeby ona była tak samo wysoka jak poprzedni słupek. Ona jest troszeczkę tylko wysunięta przez tą pętlę czy oczko z poprzedniego rzędu. I teraz przeciągam nitkę z kłębka przez dwie pierwsze pętelki, potem przez dwie następne i jeszcze dwie ostatnie. Tutaj staramy się, żeby te kolejne słupki były identycznej wysokości. Jeżeli Wam się nie uda, to proszę spróć to ten słupek ostatnio wykonany, nieudany i zacząć jeszcze raz. I znowu podwójne nawinięcie. Wkłuwam się w poprzedni rząd, wyjmuję nitkę przez to oczko i przerabiam dwie pętelki, następne dwie i ostatnie dwie. Podwójne nawinięcie, wkłuwam się w oczko z poprzedniego rzędu i raz, dwa, trzy razy przerabiam po dwie pętelki, które mam na szydełku.
Znowu dwie, dwa nawinięcia, wkłucie w poprzedni rząd, troszeczkę wyciągam przez to oczko nitkę z kłębka i przerabiam po dwie pętelki. Raz, dwa, trzy. Dwa nawinięcia, wkłucie w poprzedni rząd. Raz, dwa, trzy przerobienia. Dwa nawinięcia, wkłucie w poprzedni rząd. Raz, dwa, trzy przerobienia. Dwa nawinięcia, wkłucie w poprzedni rząd i przerobienia po dwie pętelki z szydełka. W ten sposób dojedziemy do końca rządka. Dwa nawinięcia, wkłucie w poprzedni rząd, wyciągnięcie troszeczkę nitki przez to oczko i przerobienie po dwie pętelki, które mam na szydełku. No i jeszcze zostały nam dwa słupki do przerobienia. Następny rząd przerobię słupkami potrójnymi, czyli zaczynam rządek od raz, dwa, trzy, cztery, pięciu oczek łańcuszka. Przy słupku bez nawinięcia zaczynam od jednego oczka łańcuszka. Rząd słupków z nawinięciem zaczynał się od dwóch oczek łańcuszka. Potem słupek pojedynczy od trzech, podwójny od czterech, a potrójny od pięciu oczek łańcuszka. No i teraz przekręcam robótkę. Będę robiła trzy nawinięcia na szydełko. Raz, dwa, trzy. Czyli mam pętelek cztery na szydełku. No i teraz wkłuwam się w poprzedni rząd, wyciągam troszeczkę nitkę z kłębka przez to oczko i będę przerabiała po dwie pętelki z szydełka. Raz, dwa, trzy, cztery razy.
I znowu trzy nawinięcia. Wkłuwam się w poprzedni rząd, troszeczkę wyciągam przez to oczko nitkę i znowu po dwie pętelki przerabiam. Raz, dwa, trzy i cztery. Trzy nawinięcia, wkłucie w poprzedni rząd i przerabiamy po dwie pętelki. Raz, dwa, trzy, cztery. No, troszeczkę trzeba poćwiczyć, żeby wyczuć, jak bardzo wyciągać z kłębka tę nić, żeby słupki były tej samej wysokości. I znowu raz, dwa, trzy nawinięcia, wkłucie w poprzedni rząd, wyciągnięcie nitki z kłębka przez to oczko i przerabianie po dwie pętelki, które mamy na szydełku. No i kolejny słupek. Raz, dwa, trzy nawinięcia, wkłucie w poprzedni rząd, wyciągnięcie trochę nitki i przerabiamy po dwie pętelki, które mamy na szydełku. Znowu raz, dwa, trzy, wkłucie w poprzedni rząd, wyciągnięcie nitki przez to oczko, które się wkłuwaliśmy i przerabianie po dwie pętelki, które mam na szydełku. Znowu trzy nawinięcia, wkłucie w poprzedni rząd i przerabiamy po dwie pętelki. Raz, dwa, trzy nawinięcia, wkłucie w poprzedni rząd i przerobienie raz, dwa, trzy, cztery razy po dwie pętelki, które mamy na szydełku. Raz, dwa, trzy nawinięcia, wkłucie w poprzedni rząd i przerobienie po dwie pętelki. Raz, dwa, trzy i jeszcze czwarty raz. Trzy nawinięcia, wkłucie w poprzedni rząd, przeciągnięcie nitki z kłębka przez to oczko i przerabiamy po dwie pętelki na szydełku. I jeszcze parę tutaj słupków nam zostało do przerobienia, tak żeby dokończyć rządek. Raz, dwa, o, spadło. No to niestety to w takim razie prujemy. I jeszcze raz zaczynamy. Trzy nawinięcia, wkłucie w poprzedni rząd i przerabiamy po dwie pętelki, które mam na szydełku.
Dobrze, i jeszcze ostatni słupek. W ten sposób dojechaliśmy do końca rzędu. Każdy kolejny rząd jest coraz wyższy od poprzedniego. Podsumowując, rząd słupków bez nawinięcia zaczynam jednym oczkiem łańcuszka. Rząd słupków z nawinięciem zaczynam dwoma oczkami łańcuszka. Rząd słupków pojedynczych zaczynam trzema oczkami łańcuszka. Rząd słupków podwójnych zaczynam czterema oczkami łańcuszka i rząd słupków potrójnych zaczynam pięcioma oczkami łańcuszka. Dzieje się tak dlatego, że każdy kolejny wymieniony przeze mnie słupek jest coraz wyższy. Teraz zasady przerabiania słupków. Słupek z nawinięciem. Robię jedno nawinięcie na szydełko, przeciągam nitkę z kłębka przez oczko z poprzedniego rzędu, a następnie jednocześnie przerabiam trzy pętle, które mam na szydełku, przeciągając przez nie nitkę z kłębka. Słupek pojedynczy. Robię jedno nawinięcie na szydełko, przeciągam nitkę z kłębka przez oczko z poprzedniego rzędu, a następnie przerabiam po dwie pętle, które mam na szydełku. Czyli w sumie są dwa przerobienia po dwie pętle. Słupek podwójny. Robię dwa nawinięcia na szydełko, przeciągam nitkę z kłębka przez oczko z poprzedniego rzędu, a następnie przerabiam po dwie pętle, które mam na szydełku. Czyli w sumie są trzy przerobienia po dwie pętle. I słupek potrójny. Robię trzy nawinięcia na szydełko, przeciągam nitkę z kłębka przez oczko z poprzedniego rzędu, a następnie przerabiam po dwie pętle, które mam na szydełku.